Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Paulina i dzisiaj zapraszam Was na vloga. Zaczniemy sobie od dyni, no bo wiadomo, że dynia teraz jest bardzo na czasie. Dyni jest wszędzie pełno i dynia jest pyszna. Ja na przykład uwielbiam zupę dyniową, nie tylko. Mówiłam Wam już o tym wcześniej, ale tego nie pokazywałam, więc zrobimy to sobie teraz razem. Taki lifehack, najlepszy sposób na obranie dyni. Według mnie to wsadzenie jej do piekarnika na 10 minut mniej więcej. Taką całą możecie przekroić, jeżeli chcecie tam sól, syrop klonowy, czosnek i tak dalej. Ja wsadzam całą do piekarnika mniej więcej 10 minut, wyjmuję, czekam aż wystygnie. Później ta skórka odchodzi bardzo łatwo. Możecie ewentualnie ją nakłuć na przykład widelcem, czy tam nożem jak chcecie. Wyjmuję wszystkie pestki, można te pestki oczywiście też później jeść. Mrożę sobie to, no bo lubię na przykład zjeść dynię wtedy, kiedy już nie ma sezonu, bo najczęściej najbardziej się chce truskawki, dynie i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to jest bardzo fajna sprawa. Dynia to jest też wdzięczne warzywo, no, szybko taki krem z dyni wystarczy zrobić, ale też można taką dynię dodać do leczo, można taką dynię po prostu dodać zamiast fasolki i tak dalej. Ja właśnie mam fasolkę, mam też tego łososia, więc dzisiaj tego łososia zrobię, ale przede wszystkim dynię. W piekarniku mam tutaj już o papier, no i sobie wsadzę dynię. Mam dwa rodzaje. No, muszę niestety opuścić. Musiałam opuścić ten poziom. Co mówią, że ta dynia Hokkaido jest najlepsza do zupy. No nie wiem. Nie powiedziałabym. Ja ustawiam na 300 stopni termoobieg, no może tam 250, to wszystko zależy. Włączam i już. Mam tego łososia, dzisiaj chcę właśnie go przygotować. Proszę bardzo, to jest ten płat łososia. Ja go wyjęłam z opakowania i pod spodem jeszcze położyłam ręcznik papierowy, bo strasznie mi to denerwuje, że to jest tłuste. Może to jest moje OCD, <laughs> pewnie tak. Pokroiłam go na razie na 4 kawałki i chcę tak, z tego kawałka zrobić tatar z łososia. Tutaj chcę zrobić, no na patelni, w piekarniku jeszcze nie wiem, co zamrożę, albo wszystko zamrożę. Zobaczę jeszcze. Na pewno zrobię ten tatar i tym się teraz zajmę. Dobrze, pokroiłam już łososia na tatar. No i dodamy do tego sos sojowy. Na razie tylko i wyłącznie sos sojowy. Ja już Wam pokazywałam ten przepis, więc tutaj się specjalnie nie będę skupiać na tym. Trochę cytryny, sos sojowy i tak dalej. Jeżeli znajdę, to postaram się podlinkować Wam ten film, albo tutaj w proponowanych Wam pokażę. Możecie też dodać trochę octu ryżowego. On też Wam delikatnie zagotuje tego łososia, ale myślę, że spokojnie wystarczy ten sos sojowy. Możecie dodać olej sezamowy, wasabi i tak dalej. To wszystko zależy, jak tam lubicie. No i uważajcie ewentualnie, żebyście nie mieli żadnych ości, żeby nic Wam się tam nie stało. Myślę, że to jest w ogóle bardzo fajna przystawka, bo ja nie podam tego na obiad. Mój mąż to musi mieć mięso na obiad najczęściej. Ja go staram się od tego odwodzić i proponuję mu różne rozwiązania. W większości czasu mi się to udaje.
No ale nie zawsze, dlatego ten łosoś będzie na taką przystawkę. No i chciałam zrobić do tego łososia. Takiego łososia właśnie pieczonego. I też poleję na pewno sosem sojowym, ale zastanawiam się, czy go nie zamrozić. Chociaż nie wiem, bo jeszcze tutaj wyjęłam z zamrażarki krewetki, więc dzisiaj jako takiego mięsa nie ma. Wiem, że wiele osób uważa, że ryby to mięso, więc wiecie, o co chodzi. W ogóle łosoś też jest świetny do dyniowej zupy i ser kozi. Natomiast taka moja mała rada, jak możecie zauważyć, ja tutaj nie zdjęłam tej skóry z łososia, a to dlatego, że najlepiej jest smażyć łososia ze skórą, bo ja właśnie z strony skóry wsadzam go na patelnię i w sumie moja koleżanka na przykład tak robi tylko łososia i często ja też, że smażę go tylko od strony skóry, tam jakiś, no, zależy też w jakiej temperaturze, mniej więcej do 10 minut max, przykrywam, chwilę zostawiam i później ta skóra idealnie odchodzi i ten łosoś jest no, doskonały, perfekcyjny, ale to też trzeba trafić, więc jeżeli robicie pierwszy raz lub zaczynacie tą swoją przygodę z pieczeniem łososia, to proponuję Wam zacząć od strony skóry i później przewrócić. Ta skóra sama Wam odejdzie, to jest naprawdę chwila. Mam też jeszcze mięso w lodówce na gulasz, ale zastanawiam się, czy to nie będzie po prostu trochę za dużo tego dzisiaj, bo po co ma się marnować? Gulasz mogę zrobić jutro. Zobaczymy. Na razie dynia jeszcze się piecze, a to się będzie tak marnowało, powiedzmy. Jeszcze zaraz dam cytrynkę. Tutaj jest jak jest. Jeszcze nie gotowe. Może pokażę Wam, wysunę to. O, jak to wygląda jeszcze. Jeszcze chwila. Wyjęłam dynię z piekarnika. Wyglądają mniej więcej tak. O. Ta skórka jest może delikatnie przypalona, ale one w środku są ok. Teraz będę je kroić na pół i wyjmować. Wiecie co, ten środek. Zobaczcie, no idealnie mi się przekraja na pół. Teraz Wam pokażę zresztą z bliska. Elegancko. Tutaj mamy na przykład. Zobaczcie. Jak masło. Nie wiem, tutaj za dużo miejsca. O. A ta to już w ogóle jest praktycznie jedną ręką tak ciężko gotowa. Ups, widzicie? Ta skórka super schodzi. Idealnie. Już można robić zupę. Teraz tą przekroję Wam pokażę. Też łatwo. O. Też ta skórka odchodzi. Ta spalona odchodzi najłatwiej, szczerze mówiąc. O.
No i wystarczy ją obrać, dodać do kremu z dyni, znaczy do zupy z dyni najpierw, a później zrobić z tego krem, zblendować lub poczekać, aż wystygnie i zamrozić. No i proszę, tak to mniej więcej wygląda. Po wszystko już obrałam, wyjęłam te pestki, jedną dynię już gotuję i dzisiaj zrobię krem, a tą zamrożę. Sorry, że ten garnek jest taki brudny, ja ją będę pakowała do jakichś tam paczuszek. Specjalnie nie robię takiej gotowej zupy i mrożę ją, tylko chcę zrobić zupę świeżą, bo na święto zmarłych będziemy mieć gości, zaprosiliśmy rodzinę, będziemy razem chodzić po grobach i później przyjdą do nas na obiad i chciałam zrobić krem z dyni, więc czekam, aż ona wystygnie i ją pokroję i zamrożę sobie. Oczywiście to mi się nie zmarnuje, bo będę musiała przejrzeć jeszcze te pestki i na pewno zrobimy z nich użytek. Też możecie te pestki sobie tak delikatnie wysuszyć i zasadzić. Możecie je podprażyć, także wszystko, co lubicie najbardziej. A tutaj mi się gotuje już rzeczony krem z dyni. Wybaczcie, że może trochę parować kamera. Ja, jak Wam wspominałam, jeżeli pamiętacie, jeżeli nie, no to oczywiście może nie każdy widział, to powiem. Ja sobie gotuję trochę więcej rosołu i go mrożę. Na przykład rozlewam do takiego pojemnika i mam takie kostki lodu, tylko że to są kostki z rosołem. No i dodaję na szybko, żeby już nie gotować dodatkowo tego bulionu. Mam też jeden ząbek czosnku, wszystko będę oczywiście blendować, więc to nie jest problem. Także tutaj ten rosół mi się już rozpuścił, dodałam troszkę wody. No i dynia. Cała dynia, ta duża. Taka jest w środku. Możecie dodać batata, zwykłego ziemniaka, możecie dodać marchewkę, pietruszkę, no generalnie wiele, wiele rzeczy, cebulę, imbir i tak dalej, ale jak ja dodam imbir, to moja cała rodzina tego nie zje. Także imbiru nie dodaję i zaraz będziemy blendować, jak to tylko zmięknie. I ewentualnie dodam trochę wody, no bo może być za gęste. Ja akurat ten miąższ lubię. Tutaj jeszcze jedna pestka. I uważam, że on dodaje dość sporo smaku, ale to wszystko zależy od Was. No i jeszcze oczywiście syrop klonowy będę dodawała. No i proszę, efekt finalny. Aksamitna konsystencja, cudo, trochę pieprzu, trochę syropu klonowego. Można dodać mleczko kokosowe. Tutaj już mamy przystaweczkę, czyli tatar z łososia i awokado.
Mniami! Do tego kremu można dodać łososia, krewetki, można dodać ser kozi, można dodać groszek ptysiowy. Nie wiem, <laughs> znam taką osobę, która je z makaronem. Taki krem dyniowy z grzankami czosnkowymi. No, wiele, wiele opcji. Ja sobie dzisiaj dodałam do tego kremu dyniowego krewetki, orzeszki pini i ser kozi, ale można dodać naprawdę wszystko, co lubicie najbardziej, także tutaj sky is the limit. No ja muszę Wam powiedzieć, że kocham sos sojowy i wasabi, <laughs> tak jak możecie zauważyć, więc sobie jeszcze dodatkowo tutaj dołożyłam, tak samo jak do kremu dyniowego, no ale to tylko ja. Mleczko kokosowe będzie pasowało idealnie. No i takie grzanki, myślę, że to jest chyba najlepsza opcja. Już się zabieram za jedzenie, bo mi ślina cieknie. Smacznego! Spróbujcie koniecznie ten tatar, polecam. Jeżeli chodzi o mój dzisiejszy makijaż, to mam na sobie dwie palety, których bardzo długo nie używałam. Mam je w swojej stacji kosmetyków, ja mam dość sporo palet. Becca, Volcano Goddess, przepiękne nudziaki. Ten brązowy też jest bardzo ładny, taki taupe kolor. Oraz Urban Decay Naked Ultimate Basics. To jest paleta, którą kiedyś naprawdę używałam bardzo często i jakoś leży na dnie szuflady. Pomyślałam, że ją odświeżę, bo jak zaczynam używać jednej palety, to się jej trzymam i nie mogę <laughs> przestać, jakoś nie widzę innych i pomyślałam, że muszę je częściej zmieniać i używać. Tutaj mamy te wszystkie nudziaki oraz ten ciemny, to jest taki czekoladowo-burgundowy kolor, bardzo ładny. Oczywiście moja ukochana paleta z MACa. Jest to Extra Dimension i jak możecie zauważyć, no jest mocno zdezelowana, ale przepiękna, nie można sobie zrobić z nią krzywdy. Do tego mam taki bronzer z MACa, on mi się niestety tutaj, jak widzicie, no pokruszył na pół, ale jest też cudny, bardzo go lubię i on się nazywa Golden Bronze. Tak jak mówię, jeżeli znajdę, to Wam zostawię linki. Jeżeli chodzi o usta, to mam MAC Soar kredkę. Tej kredki kiedyś też dość sporo używam. Oraz takiego nudziaka. Szminkę, jedna z moich ulubionych szminek nude, dlatego że ona bardzo fajnie nawilża usta i nie zostawia takich skórek, czego ja nienawidzę. 01 Literally. To jest ta pomadka Dramatically Different, więc ona świetnie nawilża, zresztą ten środek możecie zauważyć. Do tego mam podkład na sobie. Clinique Even Better Clinical, więc ja Wam mówiłam o nim na Instagramie. Do tego mam tusz do rzęs Estée Lauder 01 Extreme Black, nie wiem czemu nie mam tego fokusa, oraz kredka z Estée Lauder 01 Onyx Double Wear. Jedna z najlepszych kredek, jakie używałam w życiu, idealna na linię wodną, na kreskę, do rozcierania, do smoky eye, no jest taka super wielofunkcyjna. Aha, no i oczywiście jeszcze na brwiach mam Gimme Brow Plus z Benefitu. To jest produkt, który ja zawsze mam w swojej stacji kosmetyków i go uwielbiam. Rewelacja. Zresztą nieraz Wam już mówiłam o nim.
Już Wam mogę zostawić linka, bo Benefit jest w Sephorze dostępny. Mój kolor to jest 3. No i jeszcze tak na szybko chciałam Wam pokazać denko, produkty, które dzisiaj utylizuję. Make Up Forever HD, bardzo fajny podkład, starcza praktycznie na zawsze, mam wrażenie. Rewelacyjny koncentrat z Estée Lauder. Czemu ten fokus mi nie łapie? Chyba muszę aparat wymienić. Advanced Night Repair. Caudalie. To jest kolejne moje opakowanie. Już nawet nie wiem ile, wiecie co, zużyłam tych opakowań. Bardzo fajna sprawa na przebarwienia, bo można tej esencji używać, słuchajcie, w zimę, w lato, na słońce, na deszcz, więc nie ma żadnego problemu. Jeżeli macie przebarwienia, to ta esencja jest absolutnie dla Was. To jest produkt apteczny, ale ja go kupuję w aptekach, ale wiecie co, jak znajdę, to też Wam zostawię linka. No Renutriv to jest absolutny mój hit, nie została mi ani jedna kropla ze Estée Lauder. I najlepsza emulsja po prostu na świecie. Najlepsza. Na pewno kupię. Wybiorę się albo do Douglasa, albo do Sephora, zobaczę, jakie są promocje. No to też Wam w sumie podlinkuję, jak znajdę coś, jakąś dobrą cenę. No i ten produkt Kora Organics z Douglasa, chyba to jest dostępne w Douglasie. Miranda Kerr, firma. No jak widzicie, to jest brudne, no bo ta witamina się utlenia. Przez 3/4 opakowania nienawidziłam tego produktu, bo się strasznie klei. Myślę, że najlepiej jest dodać krople do jakiegoś kremu, a od 3/4 opakowania stwierdziłam, że to jest naprawdę fajny produkt, który działa. No, zaczęłam widzieć efekty. No i takie denko dzisiaj. Jeszcze taka szybka przesyłka z Clinique'a, to już Wam pokazywałam na Instagramie. Nie wiem, czy mnie śledzicie, jeżeli nie, to zostawiam Wam tutaj adres. Serdecznie Was zachęcam, ostatnio po prostu nagrywam jak nigdy na tym Instagramie. I mamy tutaj właśnie Even Better Clinical, więc bardzo fajnie, bo to jest 0,8, a ja mam, słuchajcie, numer 0, a też mam 0,8, no to idealnie. Tutaj on ma bardzo fajną pompkę. Sorry, że to jest brudne, no ale w użyciu. I to jest produkt, który idealnie się sprawdza do nakładania pędzlem, palcami. Jest fajny do skóry suchej, ale nie tylko. Opracowany na zasadzie ta formuła 3 serów. Więc mamy ten podkład. Mamy tutaj Moisture Surge, idealny krem na dzień i pod makijaż, bo też dla mnie wielofunkcyjny, bo używam do skórek, na końcówki włosów, super sprawa. No i mamy taką bardzo fajną, kreatywną przesyłkę, bo tutaj jest świeczka oraz zapałki. No pięknie to, słuchajcie, wygląda, rewelacyjnie. I jest to też zachęcenie do tego, żeby trochę się zrelaksować i zadbać o siebie, bo jest to taki duet idealny. Naprawdę ten krem idealny pod makijaż i ten podkład, zresztą ja dzisiaj go mam na sobie i jestem bardzo z niego zadowolona. Używam go już od jakiegoś czasu, chociaż tak naprzemiennie, bo ja mam taką, no jakby piątkę podkładów, które lubię, może trójkę, no w sumie trójkę takich luksusowych i dwójkę drogeryjnych, więc mieszam sobie, ale ostatnio właśnie ten Even Better Clinical. Chociaż ja przez ostatni czas używałam, wiecie co, ten z Estée Lauder. Znaczy używam cały czas oczywiście Futurist i Double Wear.
Też mam. No takie, wiecie, moje standardy. Bardzo je lubię i się ich trzymam. I ten rzeczywiście też bardzo dobrze mi służy. A tutaj nowości z Yves Rocher. Mamy nową linię Elixir Botanique. Super są te rollery pod oczy, dlatego że one mają idealne końcówki. Zobaczcie, na opuchnięte powieki, więc będziemy testować. Bardzo fajny jest na przykład ten roller z tej serii, też zielone opakowanie, Anti-Pollution, też Wam pokazywałam i używałam. Tutaj mamy serum, krem na dzień, krem na noc, bardzo fajne opakowanie, więc będziemy testować i dam Wam znać.
Moja piękna hortensja już no, niestety się żegna powolutku. Prawie wszystko jest uschnięte, ale akurat ją mocno podcinamy i świetnie przez bardzo długi okres czasu nam kwitnie. Oczywiście te kwiaty, kolor zmienia się w zależności od kwasowości gleby, jakby co, także się nie przeraźcie tym. Czasami kupujecie białą, a po jakimś czasie okazuje się, że jest trochę innego koloru, taka bardziej burgundowa, różowa. No wszystko zależy właśnie od kwasowości gleby. Tych hortensji w ogóle się nie powinno podcinać. My podcięliśmy ją i zrobiliśmy błąd, no ale nic, w tym roku tego nie zrobimy. Natomiast jeżeli chodzi o tamten rodzaj, to trzeba podcinać i najlepiej podcinać jak najwięcej. O, ta ma trochę więcej kwiatów, jak możecie zauważyć, ale piękne są, ja uwielbiam. Myślę, że będą świetnie wyglądały tutaj przy schodach, bo chcę, żeby to był taki wielki krzak.